Mikołaj Przybylski, autor chyba jednego z najważniejszych rzutów w tej takiej najnowszej historii ostrowskiego szczypiorniaka. Pamiętasz, jak to było, czy będziesz musiał sobie to odtworzyć jeszcze i zobaczyć na powtórkach?
Szczerze będę musiał chyba odtworzyć, bo za dobrą sprawę myślałem, że nawet nie zdążymy rzucić, bo chyba tam, nie wiem, Mateusz Wojciechowski mi podawał, jak było 3 sekundy do końca. Całe szczęście to wpadło, mamy 3 punkty i to jest najważniejsze, że cel na dzisiaj jest zaliczony.
Myśli się coś w takim momencie, czy po prostu instynktownie oddaje rzut?
Nie, no po prostu, <laughs> żeby tylko dobiec jak najbliżej i w miarę szybko oddać rzut i całe szczęście się udało. Nawet nie wiem tak na dobrą sprawę, w który róg rzuciłem, <laughs> tylko widziałem, jak zaczęli wszyscy skakać i bramkarz w bramce leżał z piłką, więc szczerze nie wiem, jak to było, ale na pewno sobie zobaczę, żeby chociaż sprawdzić, jak to wyglądało.
Szalona radość i chyba jeden z najpiękniejszych momentów w twojej przygodzie z piłką ręczną.
No tak, to jest na razie przygoda, bo o karierze tu na razie za bardzo nie można mówić, myślę, bo jest to dopiero początek być może kariery, ale naprawdę no chyba będę to wspominał już na pewno do końca życia, bo taki rzut w końcówce z liderem pierwszej ligi i do tego jeszcze w barwach Ostrovii, coś pięknego.
Jak ocenisz całe spotkanie? Bo tak naprawdę walczyliście bramkę za bramką. Wychodziliście na prowadzenie trzema bramkami. Mogło być 4-5, ale rywal cały czas was dochodził. To jest szalenie mocny zespół.
No tak, tak jak mówisz, nie poddali się, chociaż już naprawdę mieliśmy kilka takich akcji, że mogliśmy jakby ich przełamać. To zawsze czegoś brakło, czy tu obrona bramkarza, czy jakiś błąd. Ogólnie widać spotkanie bardzo dużo nerwowości, dużo, dużo walki, bo wynik niski. Fajnie zagraliśmy w obronie, duże też słowa należą się pochwały dla Patryka Folicznego, bo naprawdę zamurował dzisiaj tą bramkę. I naprawdę można też powiedzieć, że dzięki niemu też wygrywamy i oczywiście Patryk Marciniak, nasz strzelec, dzisiaj pokazał klasę.